Witam wszystkich. Ten film będzie reklamą podpórki sumowej z firmy Comodo. Jest to bardzo dobra podpórka, wręcz idealna. Drugiej takiej nie znalazłem. Są różne podpórki. Jest ona ciężka, ale idealnie spełnia swoje zadanie. Przy okazji przybliżę jej konstrukcję użytkownikom forum sumowego.pl. Zaczynamy. Sama część wbita w ziemię ma długość około 50 cm. Jest to ta część. Część rozwarta tego trójkąta jest skierowana do wody, dzięki czemu podpórka przy mocnym braniu i skręconym kołowrotku nie wbija się w ziemię, nie tnie ziemi, a ma jakieś oparcie. Sam grot wykonanej podpórki ma ścięty rant, także łatwiej wchodzi w ziemię. Ten trójkąt o wielkości 20 na 18 cm stawia opór, także w miękkim podłożu, kiedy mamy grząską, miękką ziemię, nawet przy skręconym kołowrotku, podpórka po prostu się nie przechyli i nie wywali. Nie zgubimy wędki. Lecimy dalej. Druga część podpórki ma długość około 75 cm i grubość 22 mm. Jest to grubość 22 mm około. Na końcu znajduje się taki czopek, do którego jest przymocowane miejsce, gdzie górna część wędki spoczywa na podpórce. Niestety jest w tym mała wada, ponieważ kiedy wbijamy w twarde podłoże, może pokażemy, kiedy wbijamy w twarde podłoże, walimy młotkiem, to po prostu możemy uszkodzić też tą część, w której oparta jest wędka. Zresztą widać, jest tu ona nieco przykasowana. Więc można by kiedyś, na przyszłość, obniżyć tą część, która trzyma wędkę, o 2 cm. Wtedy spokojnie moglibyśmy walić młotkiem, nie uszkadzając tej części. Szerokość, żeby każda wędka weszła, jest to około 35 mm. Bez problemu każda wędka, nawet gruba sumowa, wejdzie w to. Drugą częścią, w której dolna część wędki się trzyma, ma około 45 cm. Wchodzą w nią nawet grube nasady wędki, nie wiem, końcówki wędki. Ma ona też małą wadę, ponieważ kiedy chcemy wsadzić cieńszą wędkę, blokuje ona się nam w tej dziurze. Ta dziura jest po prostu zbyt duża. Ta dziura w tej chwili ma 25 mm. Wystarczyłoby, że miała 15 mm. Wtedy woda spokojnie podczas deszczu, kiedy pada, kiedy się wypełnia, to woda spokojnie przeleci, a wędka nam nie będzie się blokować. O czym jeszcze można dodać?
I właściwie sama ta część odtąd dotąd jest dla wielu wystarczającą, idealną podpórką sumową. Ta część jest świetnie przez firmę Comodo zaprojektowana, bo jest ruchoma. Dzięki temu bez różnicy jaki jest dolnik, jak długi jest dolnik, możemy usadowić wędkę tak, żeby kołowrotek był poza podpórką. Nie będzie on wtedy przeszkadzać. Można oczywiście zrobić coś takiego na stałe. Mogliby to zrobić na stałe. No ale wtedy trzeba by brać pod uwagę to, że niektórym wędkom to nie pasowało. Niektóre wędki by po prostu nie mogły być włożone. Następna część wędki jest to ramię. To ramię jest sprężyste. Do tego sam detektor chodzi na sprężynie. Czyli podczas brania, kiedy wędka nam się wygina, wędka dociska mniej więcej do tego poziomu, a jeżeli by mocniej docisnęła, to do samego końca plus pracuje jeszcze ramię. No jest to idealne rozwiązanie, ale dzięki temu, że podpórka ta jest idealnie zrobiona, kosztuje ona 159 euro. Oczywiście nikogo nie zachęcam do podróbek, nikogo nie zachęcam, żeby podrabiał takie podróbki, żeby to po prostu robił, ale jeżeli ktoś na swój własny użytek mógłby wykonać coś takiego, byłoby to świetnie. Dobra, to wszystko.